Drogie dzieci, w tym czasie łaski wszystkich was wzywam do nawrócenia. Dziadki, mało kochacie, jeszcze mniej się modlicie. Jesteście zagubieni i nie wiecie, co jest waszym celem. Weźcie krzyż, patrzcie na Jezusa i idźcie za Nim. On wam się daje, aż o śmierć na krzyżu, bo was kocha. Dziadki, wzywam was, powróćcie do modlitwy sercem, abyście w modlitwie znaleźli nadzieję i sens waszego życia. Jestem z wami i modlę się za was. Dziękuję wam, że odpowiedzieliście na moje wezwanie.